Ej, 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 zanim zaczniemy, to pamiętaj tam lajka, zostaw suba, nie? Oczywiście wbijaj na Discorda, bo nowa edycja Discorda, więc polecam, link w opisie w przypiętym komentarzu. Cześć, tu xhardx dziś. Kolejny odcinek, jest to odcinek kończący pewien rozdział tego kanału, a mianowicie chodzi tutaj o Brawl Starsa, na którym się wybiłem, dzięki któremu osiągnąłem to, co osiągnąłem. Za co oczywiście wam bardzo dziękuję, bo to dzięki wam wszystko. Ale nie chcę nagrywać gry, która nie sprawia już mi przyjemności, nie chcę tego robić na siłę, ponieważ no nie ma to według mnie sensu. Gra już mi się totalnie znudziła, nie chcę tego robić na siłę. Za to oczywiście was bardzo przepraszam. Wiem, że prawdziwi widzowie i tak zostaną, ale część widowni na pewno odejdzie, ponieważ oglądała mnie na przykład tylko dla Brawl Starsa. Rozumiem to jak najbardziej, no na przykład jak ja kogoś oglądam przez jakąś grę i później on, nie, on zmienia totalnie content na, nie wiem, na przykład Fortnite'a, to chyba logiczne, że nie będę go oglądał. Ro, lo, wiadomo o co chodzi. E, zaraz wam powiem, co będzie się działo dalej na tym kanale. E, ale jeszcze chciałbym wyjaśnić e, dwie sprawy. Dwie sprawy tutaj, nie wiem, zarzuty można tak powiedzieć, tak na dobrą sprawę. E, dotyczą one V C R-a, ponieważ e, mm, V C R coś tam mówił na Discordzie, że to jakiś, jakiś hard od Weniego, jakiś przydupas jego nakonfidencił Weniemu i Weni to zgłosił. E, I sam V C R nawet e, pisał mi na P V, pisałem z nim, nie będę pokazywał rozmów, bo może V C R sobie tego nie życzyć. Bynajmniej pisał to na swoim serwerze, sam V C R pisał, że nie chodzi tu o mnie, tylko chodzi o jakiegoś harda od przydupasa, jakiegoś przydupasa od Weniego, więc on sam to pisał, więc dzieciaczki, uspokójcie się. Chodzi oczywiście o osoby, które piszą na przykład, że jak się czujesz z tym, że rozwaliłem V C R-a, coś tam, że skończył współpracę, nie? Także mam, mam z tego bekę oczywiście, ale no, no właśnie nie, nie rozumiem tego. Sam V C R nawet powiedział, że, yy, że to nie jestem ja, oni dalej, kurde, piszą, nie wiem, oś, ośmiolatki zapewne. E, druga sprawa, a mianowicie takie dwa kiduski piszą tam, e, no, że się wzorowałem y, tym, że V C R skończył, to ja też skończyłem, nie? Generalnie. V C R skończył niedawno, kilka dni temu, ja skończyłem z grą już miesiąc temu, więc jakby o co wam chodzi, zacznijmy od tego. E, po drugie, planowałem to oczywiście od wiele, o wiele wcześniej, już ta gra mi się po prostu nudziła i ja skończyłem to, ponieważ no, znudził mi się ten Brawl Stars, a mój V C R-owi się nie znudził, tylko po prostu przez współpracę skończył na dobrą sprawę. Więc jak ja mam, jak ja miałem się wzorować na V C R-ze, tym bardziej, że miałem kiedyś z nim spinę, więc nie wzorowałbym się chyba na kimś, z kim miałem na przykład taką pseudodramę. No chyba, chyba nie wiem, nie wiem, coś im się pokićkało. Kolejne takie kidy, tak na dobrą sprawę, ale to tam mało ważne. Przejdźmy teraz do sedna tego odcinka, czyli słuchajcie, co będę nagrywał na tym kanale.
E, najczęściej będą się pojawiać, zresztą ankieta pojawiła się na YouTubie niedawno, w sumie nawet chyba dzisiaj, jeżeli odcinek dzisiaj wleciał właśnie. E, no to zagłosujcie tam sobie w ankiecie, tam możecie zagłosować, e, jakie gry chcecie najczęściej. E, ja tam dałem, w szczególności będzie Minecraft na kanale, ponieważ dużo serii mam zaplanowanych z tego Minecrafta, będą też nowe, jakieś inne serie, ale wymienię teraz te, które mam na razie w planach. Czyli tak, będzie na pewno taki single po prostu survival solo, po prostu będę sobie grał i będę się podszkoliwał, tam wiadomo tego survivala, wiadomo o co chodzi. Nether Survival to wiadomo, że w Netherze będziemy po prostu zaczynać i tam będę grał chyba z OlchasO i Rostem. Eee, zresztą muszę się dogadać, wiadomo, z nimi. Eee, będzie oczywiście jakiś survivalek z widzami, będą oczywiście speedruny, będę się uczył tych speedrunów robić, manhunty będą również z widzami. E, Na serwerach będziemy grać Hypixel, jakieś tam Jartexy i tak dalej, i tak dalej, różne te serwery. E, W szczególności właśnie te serwery będą na live'ach, wiadomo. No, zresztą będą odcinki, będą live'iki ze wszystkiego. No ja wiadomo, jestem dosyć początkującym graczem Minecrafta, ponieważ pierwszy raz grałem trzy lata temu. Oczywiście miałem dużą przerwę, po prostu chodzi o to, że nie miałem jakby większość swojego życia, nie miałem po prostu jakby komputera takiego porządnego, żeby mieć Minecrafta i tak dalej, i tak dalej, więc e, no po prostu nie miałem, nie miałem okazji grać y, za dużo Minecrafta, ale na pewno dużo go oglądałem, bo bardzo mi się podobał już od młodego, więc y, teraz y, sobie y, pogram w końcu tego Minecrafta. No oprócz Minecrafta będzie oczywiście Among Us, dużo osób w sumie chce tego Among Usa i jest to spoko gierka, chociaż zapewne szybko się dosyć znudzi, ale póki jest hype, chodzi, w sumie nie chodzi tylko o hype'a, chodzi po prostu o sam fan gry, bo w sumie też to nagrywam dzięki temu, że e, no większość klasy w sumie u mnie gra w tego Amonga, więc czemu by nie nagrywać go, jak i tak gram z, z nimi właśnie, więc czemu by sobie nie ponagrywać tego. E, oprócz tego mogą pojawić się jakieś inne gierki, jakieś tam na przykład Boom Beach, bo gram sobie Boom Beacha, World of Tanks Blitz, może LOL, ale no nie wiem, czy byście chcieli, bo to też chodzi o klasę, bo też klasa większość osób gra. Fall Guys, może kiedyś kupię Fall Guysa, zobaczymy. No i jakieś inne gry pomyślę, G T A, zobaczymy zresztą jak to będzie. E, no i generalnie mam jeszcze prośbę do was, jakby ktoś mógł, jakby ktoś umiał robić skina do Minecrafta, no to moglibyście zrobić, bo jak widzieliście na live'ie, mam beznadziejnego skina, bo pierwszy raz w życiu robiłem i beznadziejny jest, więc e, no beczkę mam z tego skina naprawdę, więc jakby ktoś e, mógł jakiegoś fajnego skina do Minecrafta zrobić, to zgłoście się, zgłoście się tam gdzieś na social mediach, macie oczywiście linki w opisie, ja jakąś nagrodę wam za to oczywiście dam. E, jak nie chcecie, to nie musicie, ale wiadomo, no możecie po prostu się tam zgłosić. E, możecie również awatar i banner zrobić, bo jak wiecie, dalej mam taki awatar i banner z B S A i chciałbym już właśnie mieć taki awatar i banner bardziej pod Minecrafta, e, związane na przykład właśnie z tym skinem, który otrzymam, więc jak ktoś umie awatar, banner i skina naraz zrobić, no to w ogóle totalny sztos by był. Mógłbym nawet zapłacić za to, więc zgłaszajcie się na social mediach. To tyle. Sorry oczywiście za jąkanie i tak dalej, i tak dalej, ale nagrywam to, no wiadomo, bez scenariusza, no po prostu lecę na e, spontanie, więc dziękuję za oglądanie. Widzimy się niebawem na live'ikach, odcineczkach już. Mam nadzieję, że regularność wróci, chociaż aż tak często nie będę wrzucał tych odcinków live'ów, nie będę, ponieważ no wiadomo, szkoła, zaległości muszę nadrobić i tak dalej, i tak dalej, także no zobaczymy, jak to będzie, zobaczymy, jak to będzie. Ja muszę się jeszcze podszkolić z montowaniem, nagrywaniem i tak dalej, więc dajcie mi jakieś dwa trzy miesiące i myślę, że y, regularność już będzie stała i zdecydowanie większa niż teraz. Także dziękuję za oglądanie, widzimy się w następnych odcinkach. Siema!
Fearless.